Gość Radia Płońsk.
Pierwszy przewodniczący Płońskiej Solidarności Krzysztof Graczyk gości dzisiaj w studiu Radia Płońsk. Spotykamy się z dość oczywistego powodu, a więc trzydziestej dziewiątej rocznicy wprowadzenia w Polsce stanu wojennego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Przenieśmy się więc w czasie o te prawie czterdzieści lat już. Pamięta pan dobrze ten okres? Czym się pan wtedy zajmował? No i jakie nastroje panowały, no tak zimą, jesienią?
No, w tamtym czasie zajmowałem się y, działalnością związkową. Y, zawiązywałem wraz z kolegami y, tu na terenie Płońska powiatu y, Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność. Zakładaliśmy go y, na przełomie września, października. No i jednak dotarło to trochę od sierpnia, bo ogólny krajowy zakładany był w sierpniu w Gdańsku. Natomiast za czym to doszło do nas, bo to szło wtedy kanałami nieoficjalnymi przez Radio Europa, wolne, e, e, wolne te radia, które z zachodu nadawały. I dowiadywaliśmy się pantoflowo drogo, że coś w Polsce się dzieje, że o coś robotnicy zaczęli walczyć. Wiedzieliśmy, że jest ciężko, bo ja pracowałem w Domu Słowa Polskiego, tu na ulicy Warszawskiej. Większość załogi to były kobiety, moja mama, moja ciotka, rodzona siostra mamy. I tu mnie te kobiety znały. Ja tu w, w, po skończeniu szkoły poligraficznej jako drukarz wró- wróciłem tu i zacząłem pracować. Młody chłopak, dwadzieścia trzy lata. No i, i wiedziałem, z czym te kobiety na co dzień, jakie mają kłopoty.
Kiedy w Płońsku zawiązała się Solidarność? Pan mówi, że w jakimś czasie?
Solidarność w zakładach pracy zakładała się we wrześniu. Komitet Założycielski wrzesień, październik osiemdziesiątego roku zakładał się. Na wstępie tymczasowy komitet powstał, zostałem wybrany przewodniczącym tymczasowego komitetu. Później po wyborach w zakładach pracy, po wyborach delegatów, bo było to wszystko pluralistyczne, zostałem wybrany już na szefa Solidarności na cały powiat tutaj płoński, wszystkich zakładów pracy.
A czym się na początku zajmowaliście w tych latach, no w roku osiemdziesiątym?
No, związek wtedy miał bardzo dużo pracy. Yy, pieniądze jakie takie zarabialiśmy, bo nie można było powiedzieć, że nie mieliśmy pieniędzy. Gorzej było z kupnem czegokolwiek. Do tego stopnia, że dzisiaj młodzi ludzie w wieku czterdziestu lat, moich dzieci yy, i młodsi, nawet nie wyobrażają sobie, że w sklepach nie było nic, co można było kupić. To nie jest wymysł, że to bajka jest, że, że, nie mo- że dzisiaj w sklepie mamy wszystko, jak wchodzimy do supermarketu, gdziekolwiek. Wtedy były tylko puste półki i ekspedientka, która czekała na towar, który rzucą i zaraz ludzie w kolejkach ten towar wykupią, na zapas e, biorąc go. E, problemy kobiet były głównie na zimę z opałami. Nie można było kupić węgla. Jak ktoś był w partii, zadzwonił do pierwszego sekretarza, To jakiś metr dwa sekretarz kazał tej obywatelce sprzedać. Natomiast i o takie podstawowe rzeczy zaczęliśmy walczyć, bo to wypływało, ja właśnie pracowałem wśród tych kobiet, wypływało tych matek, Polek polskich, które miały problemy z podstawowymi rzeczami, zakupem.
Ale z sukcesami to się udawało?
No na razie to takie węgla nie mogliśmy tworzyć i na półki nie mogliśmy produkować. Strajkowaliśmy jeden dzień, jak były ogłaszane strajki, no to władze komunistyczne, wtedy socjalistyczne, to one się nazywały, tłumaczyły, że ile to tracimy milion par butów, ileś tam świń nie hodujemy. To wszystko były bajki. To było zamydlanie ludziom oczu, żeby nie dopominali się swoich praw.
W jaki sposób dotarła do pana informacja o wprowadzeniu stanu wojennego? Jak ją pan przyjął? Jakie nastroje panowały?
No, proszę pana, ja byłem też na zjeździe krajowym delegatów, jako jeden tu z nielicznych z całego regionu. To nie był tylko powiat płoński, ale to chyba pod Olsztyn podbiegało. Byłem delegatem na zjazd krajowy, pierwszy Solidarności w Gdańsku i, i ja wtedy tam oczy mi się otworzyły i zobaczyłem, wszedłem trochę w tą większą politykę. Nie z tej małej, z tego małego miasta poszedłem i zobaczyłem, jak się odbywa walka o stołki nawet wśród solidarnościowców. I jak jest popierane y, osoby dane, y, które mają wejść, które nie mają wejść. I ja dopiero zacząłem, porozmawiałem z Bujakiem, Zbyszkiem, wtedy szefem Solidarności Mazowsza regionu. I wtedy dotarło do mnie, ja byłem młodym człowiekiem, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy lata. Dwoje dzieci w domu i żona. Ja już miałem dwie córki. I, y, tylko malutkie. I y, po prostu otworzyły mi się oczy. Wróciłem, nie wiedziałem ludziom, co mam powiedzieć z tego zjazdu. Wiedziałem, że się y, sytuacja y, zagłębia, że y, rządy y, ówczesne nie popuszczą. My to czuliśmy pod skórą. O, z naszej strony nic nie zagrażało, natomiast zagrażało to ze strony Związku Radzieckiego, Czech obecnych, bo myśmy do Czechosłowacji weszli, no i naszych władz. Myśmy czuli, że coś będzie, tylko nie wiedzieliśmy co. Stan wojenny y, zastał mnie w domu śpiącego trzynastego grudnia za pięć dwunasta. Szwagier otworzył drzwi, bo mieszkałem na wsi w Szerominku u teściów. Yy, Dwoje dzieci w domu, żona. I szwagier otworzył drzwi, przechodził przez moją kuchnię, mieliśmy wspólne przejście. Otworzył drzwi, do domu wtargnęło pięciu funkcjonariuszy S B po cywilnemu i jeden od razu, czy za pięć dwunasta jeszcze nie wolno było wchodzić.
Od razu trzynastego grudnia.
Oni weszli przed stanem wojennym, przed ogłoszeniem. I wszedł funkcjonariusz y, policji w mundurze, y, który był dzielnicowym ówczesnym na ten teren Szeromińska, y, Szerominka. I powiem szczerze, ja usnąłem w fotelu, dzieci spały, żona spała, ja oglądałem jakiś film, leciał i usnąłem. I obudziłem się, osoba mnie budzi, ja patrzę, a panowie w kapeluszach w domu stoją, obcy ludzie.
No i co? Nie wiedziałem, co się dzieje. Kazali mi się ubrać i wyjść. No w tamtym czasie było tak, że zamykano y, przywódców Solidarności, ale wiedzieliśmy, że na, y, przyjdzie poniedziałek, ludzie wrócą do pracy, ogłoszą strajki i puszczali y, tych działaczy. Natomiast tu było co innego. Y, funkcjonariusz, który był w mundurze, znajomy, znam tego człowieka z Płońska, no, od nas tu, powiedział: panie Graczyk, pan ubierze się stosownie do pory roku. I ja z powrotem się rozebrałem i do żony mówię, podaj mi kalesony, ciepłą bluzę i y, wyczułem, że coś się dzieje, ale nie wiedziałem co. No i y, wyszedłem z tymi funkcjonariuszami, nie było żadnych tam rozczulań, y, dzieci zaczęły płakać, żona zaczęła płakać. Y, wyprowadzono mnie do Nysy, chciano, żebym sam wszedł do tej Nysy z tyłu w tą klatkę, ale ten funkcjonariusz policyjny, no serce mu tam też, pewnie też pukało, no i wsiadł do mnie, ci esbecy do przodu, no i on ze mną jadąc mówi, że jest wprowadzony stan wojenny, on nie wie, co się dzieje, zostali zmilitaryzowani i określił, tak mi opisał temat, co to się dzieje w tym czasie. Ja wiedziałem, że do domu chyba szybko nie wrócę.
No właśnie, był pan, był pan jedyną osobą internowaną z naszego regionu, z Płońskiej Solidarności. Gdzie pan trafił i jak wy, wyglądało to przetrzymywanie?
W pierwszej chwili trafiłem do Mławy, byliśmy poniżani, rozbierani do naga, zaglądano nam w tyłki, w Mławie, chodzi o Mławę. Yy, wsadzono nas później do cel i trzymano do rana. Yy, zwozili z całego województwa, z Ciechanowa, z Mławy yy, ludzi, yy, tych, którzy, których mieli internować do Mławy. Tam był z naszego rejonu, z województwa ciechanowskiego, tam był punkt, no i tam była wojewódzka esbecja w Mławie. Dlatego tam nas zwożono i tam nas trzymano. Tam zapadały decyzje S B o naszym zamknięciu bądź, bądź nie zamknięciu. Yy, akty internowania były już przygotowane wcześniej, sto dato, bo od razu nam wręczono je. Przesłuchania były do rana, nie dano nam spać. Przesłuchiwali nas, wypytywali o wszystko, kto ma klucze, kto ma inne rzeczy. U nas akurat była y, Hanna Cieślak sekretarzem. Ona te klucze miała. Jak się dowiedziała stan wojenny w niedzielę, to y, pobiegła szybko, wyciągnęła wszystkie dokumenty, pochowała, że oni nic nie zabrali, tylko zabrali pieniądze z konta, siedemdziesiąt tysięcy S B C i zabrali faksy i nasze y, rzeczy, które były w lokalu. Natomiast nasz y, z Mławy zapakowano rano, skuto w kajdany. I to w kajdany specjalnie skuto tak, że jak zajechałem do Mławy, no nie był, z Mławy do Iławy nie jest to aż wielka droga. Ręce miałem poprzecinane skórę od tych kajdan. Byliśmy pokuci jak, no jak przestępcy, groźni przestępcy. I, i wywieziono nas do Iławy, do więzienia iławskiego, gdzie były y, Blok, y, piętra oddzielone od skazanych i my i tam zajmowali y, miejsca internowani. Tam między był Syryjczyk, taki znany polityk, y, który już chyba nie żyje, nie wiem, ale też z nami siedział. Wojewoda był ciechanowski, młody człowiek, wtedy też w moim wieku, a później w wolnej Polsce był wojewodą w Ciechanowie.
Ile pan był przetrzymywany w Iławie?
Pierwszy okres internowania był od trzynastego grudnia do dwudziestego szóstego stycznia, gdzie rodziny nasze nie wiedziały przez ten czas, przez święta, Nowy Rok, gdzie my jesteśmy, co my, czy my żyjemy. Matka była moja w partii, chodziła do sekretarza, nikt nie wiedział, gdzie nas wywieziono i czy my w ogóle żyjemy. Czy jesteśmy w Związku Radzieckim, nikt pary nie puszczał, tylko S B wiedziało, gdzie my jesteśmy. No i y, pierwszy okres był ten do dwudziestego szóstego stycznia, wyszedłem, no ale tutaj sytuacja była jeszcze gorsza jak w więzieniu, bo cieszyłem się, że jestem z żoną, z dziećmi, brakowało mi tego, tego domu rodzinnego, ale wpływ ludzi, spojrzenia ludzi zmuszały człowieka do działania. Ja nie mogłem w pracy wysiedzieć, bo ludzie się pytali i co, i jak, i czekali jako, na mnie patrzyli jako na szefa, że coś muszę działać, bo nie możemy się z tym godzić, bo jeszcze moi koledzy dalej w więzieniach siedzą. No i nie wiedząc co, no spotkaliśmy się razem y, z y, Makowskim, Sad- Makowski, Sadowski i Florek y, u niego i zorganizowaliśmy, no musieliśmy coś robić. Wiedzieliśmy, że nie możemy siedzieć na, na tyłku. No i mówimy, złożymy wieniec, bo na dziewiątego maja zawsze były składane wieńce. I myśmy też ostatnio taki wieniec składali od Solidarności. To był Dzień Zwycięstwa, ale my chcieliśmy, wymyśliłem to ja oczywiście wraz z kolegami, żeby złożyć to dziewiątego maja, żeby nam nie zarzucono, bo ja wiedziałem, że ja po tym będę siedział. Ja wiedziałem o tym, ale ten prestiż ludzi, te, te spojrzenia, te niedopowiedzenia, nie, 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 niedopowiedziane zdania, ja wiedziałem, że ludzie żądają, żeby coś działać. Jestem szefem i po to mnie wybrali, że ja coś mam robić. No i powiedzieliśmy, że złożymy ten wieniec. Po cichu to robiliśmy. Oczywiście wśród nas czterech, wiem już dzisiaj kto, ale nie powiem nazwiska, nie Florian Zabłocki, jak mówiono, tylko y, inny kolega, y, wsypał nasz. I to wsypał nas tak, że mnie przed dziewiątego maja, ósmego maja podjechali do pracy, znowu w czterech S B ków z kapelusikiem, z piórkiem i przy spa, ludzie wyszli od maszyn, stanęli przed zakładem pracy, głównie kobiety, i oni mnie wyprowadzali z pracy na trzydziestolecia, bo tam pracowałem, wyprowadzali mnie z Kutego do Wołgi Czarnej.
Znowu więzienie?
I, no, i, i od razu na y, Do, u nas na posterunek, no i wywiezienie z powrotem do więzienia, wręczenie aktu, yy, to znaczy na razie mi nic nie, nie wręczono. Przewieziono mnie najpierw do Mławy i tam yy, był taki kapitan Czarnecki. Ja mogę nazwiskami mówić, bo się nie boję. Yy, kawał łobuza, ubeka starego, który przesłuchując mnie, yy, miał, wyciąga papier i czytał mnie, kto ile dał pieniędzy na ten wieniec, yy, w jakich zakładach były zbierane, kto to wszystko dał, i, bo nasz wtedy zamknęli mnie i dwóch kolegów do Płońska, Sadowskiego i Makowskiego. Florka zostawili na, na spalenie tutaj Zabłockiego, żeby ludzie mu dopiekli. Yy, on był niewinny. Jeden z tych dwóch panów, co ze mną, oni we dwóch wyszli. Jeden z dwóch z tych panów, co, co wymieniłem, zdradził nas. I później się okazało, że był współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa.
Była obawa o zdrowie czy nawet życie, będąc w więzieniu?
No, obawa to była, bo i, i, i ja w lipcu to schudłem przez tydzień siedem kilo. Na dwudziestego drugiego lipca puszczali z więzienia. Uważałem, że wyjdę też z tego więzienia, bo ja nie byłem jakimś wielkim przeciwnikiem. Ja tu nie, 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 na noże nie biłem się z pierwszym sekretarzem. Jeszcze powiem i co inne, że po trzydziestu latach u Szcześniaka Tadeusza się spotkałem przypadkowo z tym pierwszym sekretarzem Gutkowskim, to myśmy padli sobie w ramiona. Po trzydziestu latach od stanu wojennego. I zaczęliśmy się uściskiwać, ten człowiek już nie żyje, ten sekretarz. My, nie było wrogości. W ogóle tej wrogości nie było. Myśmy walczyli o swoje sprawy, ale szanowaliśmy swojego przeciwnika. W więzieniu była taka presja, schudłem, tak jak już powiedziałem, siedem kilo w ciągu tygodnia. Tak tęskniłem już za domem i chciałem wyjść już. Już zaczęto popuszczać, zwalniać internowanych. No, nie doszło do tego. Przyjeżdżał do mnie podporucznik Królikowski ze Służby Bezpieczeństwa i powiem szczerze, jego celem było namawianie mnie do współpracy S B. Gdybym ją podpisał, ja już bym w marcu, w, w maju wyszedł, gdybym chciał tylko wyjść.
Kiedy ostatecznie pan wyszedł?
Gdybym podpisał. I, i, i ja wyszedłem w sumie po zwolnieniu już Wałęsy. Bo najpierw puszczono mnie ze względu na stan zdrowia, nie zgodziłem się na leczenie w więzieniu szpitalnym do Płońska, leżałem w Płońsku, no tutaj lekarze mi trochę pomogli, bo aż tak bardzo chory to nie byłem. Ale yy, i wpisałem o zwolnienie, no to do szpitala przyniósł mi milicjant wtedy yy, wysłany przez Służbę Bezpieczeństwa yy, z odpowiedzią, że jednak nie będę zwolniony i muszę wracać do więzienia, no, z powrotem do internowania. No i okazało się później, że Wałęsa został tam dwunastego czy któregoś, ja trzynastego listopada mam akt zwolnienia z internowania. Już nie wróciłem, bo dawali mi zwolnienia lekarze, no ratowali mnie tutaj nasi, co mogli, to przed to S B C mnie ratowali. Królikowski mi mówił, bo wrócę jeszcze do niego, do tego S B K, to był tak dobry, zły był Czarnecki, co mnie przystawił pistolet do głowy i mówi, ja cię skór zastrzelił. A był taki Królikowski, co przyjeżdżał Dzieci są w porządku, rodzina jest w porządku, yy, żona sobie radzi z dziećmi, dzieci yy, zdrowe nie są, niech pan nie podpisuje, niech pan siedzi, ja tu pracuję, bo muszę. Tak ten człowiek do mnie mówił i ten człowiek dzisiaj żyje, bo ja się z nim spotkałem później w Ciechanowie i w milicji, był po weryfikacji. Też bym mu dał plus, bo to był człowiek, który, no, który był w tym mechanizmie, bo tak trafił do, do... On powiedział, że ja nie wiedziałem, że ja będę ze swoimi walczył, z Polakami, no.
Ciężko się mówi o tych czasach?
Ciężko się mówi, bo y, każdego roku, jak przychodzi trzynastego grudnia, no to siedzę i płaczę przed telewizorem, jak mi pokazują Jaruzelskiego i, i, i czyta wprowadzenie stanu wyjątkowego bezprawnie, bo to nawet w konstytucji nie było, że oni mogą wprowadzić stan, oni później sobie dopiero to uchwalili. Powstała Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego i myśmy mieli ulotki Wrona Orła nie pokona i tego się trzymaliśmy do końca.
Proszę jeszcze powiedzieć, pana zdaniem lekcja stanu wojennego odrobiona, konsekwencje wyciągnięte. Czego w kontekście dzisiejszej rozmowy mógłby pan życzyć innym, młodym ludziom?
No ja młod, młodzieży, bo ja widzę, co się dzieje na ulicach, ja widzę, jakie jest zacietrzewienie, ja widzę to walkę polityczną, tylko po co to? Po co Polak Polakowi skacze do gardła, a inni yy, na zewnątrz się cieszą i śmieją, że z Polską można robić interesy. Ja uważam, że trzeba nasze sprawy ułatwić u nas. Tak jak uważałem wtedy, że trzeba szanować swojego przeciwnika, tak i teraz. I czy to jest... Yy, K O, czy K P, czy, yy, czy PiS. Ludzie powinni sobą rozmawiać, a nie walczyć, nie napuszczać tych ludzi na ulicach. Dzisiaj młodzi ludzie wychodzą, yy, zachowuje się wulgarnie, krzyczą. No myśmy też walczyli o poważne rzeczy w tamtym czasie. Dla ludzi, dla tych dzieci, dla tych, co dzisiaj wychodzą. Bo gdyby nas wtedy nie było, to dzisiaj ci młodzi by na ulicę nie wyszli, bo by ich zamknęli w momencie. Taka pani Lepper to by nie chodziła jednej godziny, bo by została zwinięta z ulicy i by nawet nikt nie wiedział, gdzie ona jest. No. A dzisiaj są wszyscy odważni, no bo wiadomo, dzisiaj mówią, policja źle robi, bo psiuknie gazem y, pani posłance. Po co ta posłanka tam idzie? Niech ona y, popiera, niech ona mówi, że jest źle, że, że trzeba, jak jest za tym, żeby usuwać ciążę, niech, niech będzie. Ja jestem przeciwnikiem na przykład, ale jak jest, niech będzie, ale rozmawiajmy, dyskutujmy, a nie napuszczajmy ludzi na to, żeby wyzywać policję od psów, od innych, bo to, to są też ludzie, nasze dzieci. Ja mam syna policjanta i mnie trochę wstyd jest, że ja na milicję tak nie krzyczałem, która mnie więcej krzywdy robiła, jak dzisiaj ta policja.
No i chyba lepiej nie możemy, lepszym przesłaniem nie możemy zakończyć dzisiejszej, dzisiejszej rozmowy. Krzysztof Graczyk, pierwszy przewodniczący Płońskiej Solidarności, był dzisiaj państwa i moim gościem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.